Przy Zespole Szkół numer siedem na Osiedlu Zwycięstwa zakończyła się budowa trzytorowej tartanowej bieżni ze skocznią lekkoatletyczną. Bieżnia ta jest częścią Winogradzkiego Parku Sportu i Rekreacji, w którym znajdują się już boiska do siatkówki, koszykówki i gry w piłkę nożną.
Pomysł wypłynął, w ogóle całej tej inwestycji wypłynął od mieszkańców i to już kilka lat wcześniej. Natomiast my jako Rada Osiedla od dwa tysiące jedenastego roku, kiedy rozpoczęła się kadencja Rady Osiedla Nowe Winogrady Północ, zaczęliśmy ten, ten pomysł wcielać w życie. No oczywiście parę elementów też dopracowaliśmy, bo to mieszkańcy przede wszystkim zgłaszali brak obiektu sportowo-rekreacyjnego na osiedlu Zwycięstwa. Natomiast jako teren wskazaliśmy już tutaj my jako Rada Osiedla, jest to dosyć duży teren, też dobra lokalizacja, bo z jednej strony przy szkole, czyli są osoby, które co dzień o ten teren dbają, i po drugie dobra lokalizacja, bo to jest centrum osiedla, w centrum winogradzkich osiedli i blisko, blisko Lechickiej Poznań Plaza, także bardzo dobre połączenie z miastem.
Z bieżni mogą korzystać nie tylko mieszkańcy osiedla Zwycięstwa, ale i wszyscy poznaniacy.
Jedyna jest taka bieżnia w Poznaniu wybudowana przy szkole, otwarta, ogólnodostępna dla wszystkich, zamknięta w okręgu o długości trzystu metrów. Także drugiego takiego obiektu ogólnodostępnego, otwartego dla wszystkich nie ma.
Cała inwestycja wyniosła dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych.
Jest to inwestycja realizowana ze środków miejskich z pełnym dofinansowaniem dwustu tysięcy złotych, bo był to konkurs grantowy, w którym w ubiegłym roku zwyciężyliśmy. Zajęliśmy bardzo wysoką pozycję i bardzo wysoko zostaliśmy przez komisję konkursową ocenieni. Ponadto oczywiście wkład własny Rady Osiedla Nowe Winogrady Północ, czyli osiemdziesiąt tysięcy złotych oraz pozyskaliśmy również dwóch darczyńców. Tak jak co roku wsparła nas Poznańska Spółdzielnia Mieszkaniowa Winogrady oraz Zakład Remontowo-Budowlany R E M, co dało właśnie łączną tak dużą kwotę.
Grant został przyznany w dwa tysiące trzynastym roku Radzie Osiedla Nowe Winogrady Północ przez Komisję Konkursową
dwudziestego trzeciego października oficjalnie otwarto bieżnię, przecinając wstęgę.
oraz Miejska Wpłata z budżetu pana Marcina Urbasa.
Krok po kroku rośnie taki ośrodek sportu i rekreacji przy szkole i niewątpliwie duża w tym zasługa Rady Osiedla, która nie tylko o to zabiega, ale jeszcze mobilizuje tych, którzy dysponują pieniędzmi, żeby jednak te granty Uzyskiwać. Trochę przyznam się, że z zazdrością patrzę na te warunki, które młodzież tej szkoły ma do ćwiczenia. Niedawno byłem w swojej szkole podstawowej, również widziałem jak to, w swojej, czyli tej, którą skończyłem wiele lat temu, i również widziałem, jak tam się bardzo zmieniło. Ja pamiętam, jak myśmy grali jeszcze w piłkę na żużlowym boisku i biegali na bieżni żużlowej i, i wszystko to nas cieszyło, a teraz te warunki są e, dużo lepsze, co teraz widać zresztą za mną, prawda? Więc nic, tylko zachęcać i, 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 i namawiać, korzystajcie z tego jak najwięcej, bo warto. Nie po to, żeby być wyłącznie wyczynowym sportowcem, ale również dlatego, żeby włas- o własne zdrowie zadbać.
Dyrektor Zespołu Szkół numer siedem nie kryje zadowolenia z otwarcia bieżni.
Powinna być taka norma przy szkole, prawda? Bo, bo no, jak wygląda to przy innych obiektach naszej oświaty tutaj, no to wygląda bardzo różnie. Także cieszę się, że to rzeczywiście się zakończyło i jest w takim stanie, bo to było takie moje marzenie, kiedy piętnaście lat temu tutaj przychodziłem na stanowisko dyrektora, to w tej koncepcji pracy był właśnie taki obiekt. Udało się to zrealizować po piętnastu latach, więc myślę, że wytrwałość tutaj była skuteczna i sądzę, że i jakieś dalsze plany się uda zrealizować.
Świat idzie w kierunku sportu i rekreacji, to widać na każdym kroku i pewnie to jest jeden z elementów, gdzie długość życia wzrasta i yy, no, nie ma innego wyjścia, tak, yy, tak musi być. Yy, I ten teren akurat tutaj, Ślad Zwycięstwa, był ewidentnie niezagospodarowany. No i ten pomysł w kierunku sportu i rekreacji, no jak widać, yy, znajduje uznanie.
Na zakończenie wszyscy zaproszeni goście podpisali pamiątkową koszulkę.
W tym miejscu chciałem bardzo podziękować wszystkim mieszkańcom naszego osiedla, naszych wszystkich winogradzkich osiedli i całego miasta Poznania za zaangażowanie w to głosowanie, za to, że wielu z Państwa oddało głos na nasz projekt, czyli na projekt numer osiemnaście. Chciałem podziękować też za zaangażowanie wszystkim instytucjom, czyli i wszystkim szkołom z naszych osiedli, parafiom oraz Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Winogrady, którzy też bardzo nas wspierali w tych działaniach.
Stan bieżni postanowił sprawdzić między innymi prezes Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Winogrady Jan Marciniak.
Tartan jest najlepszy do biegania. To są róż, różne rodzaje tych tartanów, ten jest akurat taki bardziej pod całoroczny. Inaczej się biega na nim niż na takim typowo wyczynowym, ale do treningu jak najbardziej.
Winogradzki Park Sportu i Rekreacji bierze udział w poznańskim budżecie obywatelskim. Jeżeli uda się zdobyć dofinansowanie, obiekt sportowo-rekreacyjny zostanie poszerzony o kolejne elementy.
Przede wszystkim też zdajemy się tu na Zdanie i mieszkańców, i dzieci, czyli coś i dla osób starszych, i dla tych najmłodszych, czyli coś w rodzaju y, placu zabaw takiego, ale może y, nietypowego, bo i placu zabaw dla dzieciaków niepełnosprawnych z przeznaczeniem właśnie dla tych dzieci oraz z takimi mm, zabawkami, które no nieczęsto występują na placach zabaw, czyli w sąsiedztwie tutaj na osiedlu nie można ich spotkać, żebyśmy się po prostu nie powielali. Kolejna kwestia to sprawa na pewno podnoszona tutaj przez mieszkańców, żeby było ustawionych parę urządzeń do takich ćwiczeń atletycznych, siłowych, czyli taka siłownia zewnętrzna. No może jeszcze jakaś infrastruktura związana też z takimi małymi boiskami typu gra dwóch na dwóch, teraz bardzo modne z bandami, gdzie można przyjść pograć sobie dwie na dwie osoby, nieduże boisko, a bardzo funkcjonalne, bo też można się i zmęczyć, i korzystnie tutaj popracować nad swoją formą.
Obecnie trwa liczenie głosów. Czy Winogradzki Park Sportu i Rekreacji otrzyma dofinansowanie? Przekonamy się pod koniec października.